Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek, a dziś dla was przygotowałem monitor 24 cale, płaski. Chcieliście zobaczyć, co jest w takim monitorze i ile można z niego zarobić? Nie ma problemu, już wam wszystko pokażę. Najpierw sobie go wrzucimy na wagę. Oczywiście na skupie nie przyjmują takich rzeczy, a my sobie właśnie za momencik zobaczymy, co w nim w środku siedzi. Szczerze powiem, nigdy takiego monitora jeszcze wielgaśnego nie rozbierałem. Ciekaw jestem bardzo, co w takim bydlaku siedzi. No tak, także z tego, co tutaj ogarnąłem, to gość jest na jakieś zaczaski, zaciski, jest jedna śrubka. Postaram się go wam pokazać. O, widzicie? Takie coś jest. Jest takie coś. Także ręcznie to można odkręcić. A tutaj sąsiady trawę koszą, kurcza. Ale patrzcie, jaka tu jest fajna śrubka, nie? Taka i kluczem, i bez klucza można odkręcić, o. Elegancka tego. I tak, to jest plastik. Chociaż to jest, wygląda jak stal. Zaraz zobaczymy. Tak, to jest stalówka. Czyli odkręcamy i już mamy pierwszą stal. Plastik idzie do plastiku. Naprawdę nie wiem, jak będzie z jakością tych wszystkich naszych dźwięków, bo no dają popalić dzisiaj. Ale rozkręcamy sobie śrubki. Rozkręcamy sobie śrubki, te, które widzę, a jest ich naprawdę niewiele, bo C3. Co tutaj? No i co? To nie zejdzie. To nie chce zejść, to chce zejść, to nie chce zejść. No i jak ja to mam rozebrać, kurczę? To nie chce mi zejść. To jest tutaj gdzieś będzie na zacisk. Ale tak, ściągniemy sobie tą górę. <laughs> I widzicie, to się wystarczyło do góry wcisnąć, wycisnąć, wyciągnąć. I wszystko elegancko schodzi. Tu mamy teraz dwie śrubki. I myślę, że to już zejdzie, bo tu jak wciśniemy, to odchodzi tak, jakby to było na zacisk, wcisk, ścisk, czy zwał jak tam zwał. Dobra, lecę z tymi śrubkami i otwieramy go. Po odkręceniu tych dwóch śrubek wciskamy śrubokręta. O, widzicie? Patrz ta. To jest chyba wszystko, o tak, na takie rzepy plastikowe. No złajżesz, kurde. O, i zeszło. Elegancko obudowa. I co my tu mamy? Ekran. Trochę stali. Jakiś kabel. Taśmą przyklejone. Kabel można odpiąć. Delikatnie oczywiście. Tutaj matrycę nam trzyma. To jest co? To jest amelinium. Myślicie, że to amelinium? Nie, plastikowe. Taśmy. I tak, pierwsza stal. Nie, magnesu nie ma.
A, pierwsza stal. Tu co mamy? Tu będzie coś ciekawego. Kostki. Ładnie kostki wypinamy, delikatnie. Kurczę, ciężkie to jest. I tu mamy całe zasilanie tego monitora. Dwie płytki, tu już amelinium odlew widzę. To ładnie można odciąć, by miejsca nie zajmowało. No nic, skubię dalej i widzimy się za chwilę. I tak, jestem po wstępnym rozkręceniu sobie tych płytek i muszę Wam powiedzieć, że od razu na pierwszy rzut oka rzucają się te gigantyczne kondensatory SMD. Trzy takie są tu gigantyczne, duże. Cieszy, cieszy, to sobie będziemy zbierać. To są takie mniejsze. Ja nie wiem, czy wam będzie tu widać, kurczę, nie widać pewnie, ale to są takie malutkie kondensatorki SMD zbieramy. Tutaj chipy przeróżne. Już Wam pokazuję, jak to wygląda z drugiej strony. Tutaj mamy płytkę, która zawiera więcej miedzi. Bo tak, to wyciągamy sobie tą kostkę. Będziemy złote czy nie złote? A raz będziemy wszystko patrzeć, co tu mamy. No i się urwało z drugiej. Ale tutaj widzę, że jest... Jakie tu są te piny? Czy to złote, czy to mosiężne będzie? Raczej wygląda mi to na mosiądz. Kurczę, no. Trzeba dobry sprzęcik mieć, żeby to wszystko, kurde, wiedzieć co i jak. Ale chcieliście taki monitor? Macie taki monitor. Zostawiałem komentarze, że chcecie takie monitory płaskie. No i co? To będzie złoto pozłacane czy mosiężne? W sumie to dajcie znać w komentarzu. No ale ja myślę, że to jest jednak mosiądz. Do złota to kolorem brakuje jeszcze trochę. I tak. Miedziucha, miedziucha. Miedziucha, miedziucha. Amelinium, amelinium. Te zbieramy. Z kilograma takich wychodzi parę gram srebra. Ja sobie to zbieram. Odkręcamy oczywiście to, czyli trzy takie. Tu jest czwarty. Zaraz zobaczymy, czy tutaj coś będziemy mieć. Czy to wszystko zalane? Zalane.
Tutaj mamy folię aluminiową, czyli to wszystko zostaje. No jak nie wiecie, co w czym jest, to sobie możecie właśnie tak rozłupać. Tutaj również folia aluminiowa. Nie będziemy tego tym się babrać. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Jakieś piny nie ma. To sobie odkręcę, to będzie aluminium odlew. Aha, i to takie możecie śmiało zbierać też. Nie będę tego teraz rozłupywał, bo pewnie mi zginie. Ale w tym też znajduje się sreberko. Czasami pod spodem jest złoto również, ale to w tych mega... No kurde, no nie będę tego robił. W dużo starszych sprzętach. Ten był w miarę nowy. Tak więc o, tutaj mamy taką troszkę złota, pozłacane takie. Taki pin pozłacany tutaj był. Z czego to było? Nie wiem, nie wiem. Dobra. Rozkręcamy aluminium i lecimy dalej. Tutaj płytka doznała lekkiego szoku. Wydobywam sobie właśnie aktualnie miedź, ale taka ciekawostka. Takie dinksiki też sobie zbieramy. Tu też jest srebro. A i tutaj ciekawostka, w jednych jest miedź na miedzianym, w drugie są na mosiężne. Zbieramy i można albo wydobywać sobie tą miedź, co nie jest czasochłonne ani nic z tych rzeczy. Tam parę gram zawsze będzie. Albo można sobie to odkładać i tak jak mówię, z kilograma wychodzi chyba 2 albo 2,5 grama złota. Te zielone są paladowe. Warto też je zbierać. No ja sobie zbieram te też na palad albo tantal. Tantalowych akurat tu nie mamy, ale to są palad, możemy też zyskać pozysk. Zbieramy jeszcze tą cewkę i bierzemy się za drugą płytkę. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. A więc tak, tyle było miedziuchy z tamtej całej płytki. A tutaj mamy drugą płytkę. Co my tu mamy na tej płytce? I już Wam mogę powiedzieć, że mamy jakieś tam fajne układy scalone. Do tego kondensatory SMD, MLCC. Tutaj jakieś złotko, kurczę. I tutaj będzie srebro w tym. No i znowu nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale popisane. Nieważne. Fajnie to wygląda. Tutaj mamy niestety nie pozłacane nawet. Ale tu będzie złoto. Tu będzie złoto. Tu będzie złoto. Tu jest pozłacane. Tu nie wiem. I tu też jest pozłacane. Także sobie możemy to wszystko na spokojnie porozbierać. Będziecie widzieć wtedy, czy są pozłacane, czy nie. To nie wiem, co to jest. Zaraz, kurczę. Może się dobierzemy do tego.
No niestety nie. To jest tylko stal nierdzewna będzie z tego. Ale tu jest na przykład pozłacane. Już wam mogę pokazać. Nie pokażę wam, bo jednak nie widać. Ale tam w środku być może jest pozłacane. No jeżeli nie, no to się mówi trudno. No niestety sam mosiądz pobielany. A myślałem, że coś będzie pozłacane. Ale na pewno tu, tu i tu jest złoto. I tutaj też jest pozłacane. To nie wiem. Rozbierać, patrzeć, sprawdzać. Układy scalone. Tutaj mamy fajny jakiś procesorek. Tu będzie złoto, no to wszystko oczywiście wiadomo zbieramy, bo to jest wszystko złoto do odzysku. Tutaj jakieś takie większe też kondensatory SMD. No i to mnie ciekawi. Co to jest? To mi wygląda na jakiś kurczę ten bezpiecznik, kurde. Ale dobra, no nieważne. Lecimy dalej. Tu z tej strony nie ma nic. Lecimy dalej. Mamy płytki. Tutaj mamy stal. To leci do płytek. Folia. I tak, tu mamy stal. Tu mamy stal. Trochę tej stali będzie. Ciężkie bydle. Teraz wam pokażę, co możemy zrobić z matrycą. A z matrycy możemy wydobyć kawałek złota. I już wam to pokażę, jak zrobić. No i tą miedziuchę oczywiście też będziemy wydobywać. Już wam wszystko pokazuję. Najpierw odkręcimy sobie to, co nam tutaj trzyma. I tutaj mamy ramkę. W ramce mamy troszkę miedziuchy oraz płytkę. Płytkę sobie wyciągamy. W płytce mamy tutaj dwa kondensatorki i tyle, i taśmę. O, i pozłacany pinek tu jest. <laughs> No to leci do płytek. Tutaj mamy miedziuchę, no to wiadomo, miedziucha. Czyścić z tego sferytu. Odkręcamy śrubki. Tu będą płytki, tu będzie złoto, już wam pokazuję. Oczywiście są tak małe śrubki, że trzeba wyciągnąć nasz zestaw. Raczej mój, nie nasz, bo to jest mój zestaw, który możecie nabyć, mając go w linku w opisie. Wybieramy sobie taką oto potężną nakładkę. Sprawdzamy, czy będzie pasować. I lecimy z tematem. O, pięknie pasuje. Po ściągnięciu tej listwy maskującej możemy zaobserwować kawał złota, kondensatory SMD i płytki. No i co? I to trzeba sobie ściągnąć. Czyli to elegancko odrywamy. Będzie co robić, będzie co dłubać. Tu jeszcze mamy złote piny w tym, pozłacane, nie złote, pozłacane, jak i w tym. Także też sobie to wszystko obrabiamy, a płytkę zostawiamy, no. Tak dla zainteresowanych, co jest w środku. Takie drzewo, <laughs> można powiedzieć. Dobra.
I to by było to, co mamy najważniejsze z ekranu. No bo tu no to już sama stal. Wiadomo, jeszcze oskubiemy sobie tą miedziuchę i będziemy się brać. A jeszcze to możemy poodcinać też na złoto. Będziemy się brać za podsumowanie za chwilkę. Tak dla zainteresowanych rozebrałem matrycę. Wygląda ona tak. Szyba, plastik, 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 kolejny plastik i tyle mamy plastiku w tej szybie. Ale nie polecam, nie opłaca się, tam jest tylko jedna blacha. Szkoda w ogóle roboty na takie coś. Dobra. Przechodzimy do podsumowania całego płaskiego monitora. I tak, na początek mamy stal. A, nic nie widać będzie. Na początek mamy stal. Po złotówce, złoty 75. Dodajemy. Teraz kable. Kabli za bogato nie ma, ale zawsze coś. Po 5,50. 20 groszy. Aluminium odlew. Po 5, po 6, po 5,80. 20 groszy. No, kupa kasiory nam się zbiera. I miedziucha. Miedziuchy mamy 15, po 31, 47 groszy. Czyli wszystko, wszystko. Nie liczyłem tej stali i tej stali, ale tutaj za wiele nie będzie. Czyli nie licząc też tego złota, które tutaj mamy do odzysku i tych kondensatorów i tego wszystkiego, to zarobiliśmy 2,60 z takiego monitora. Omijać szerokim łukiem, chyba że zbieracie takie płytki. No jak zbieracie, to spoko. Jak nie zbieracie, to omijajcie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego tygodnia. Na razie, cześć.